Dofinansowanie na przeprowadzenie prac badawczo-rozwojowych oraz ich wdrożenie to teraz najczęściej pojawiające się projekty niemalże w każdym województwie i nie inaczej jest w województwie lubelskim. Dla lubelskich przedsiębiorców właśnie ruszył projekt, który możecie dostać dofinansowanie na przeprowadzenie prac B+R oraz ich komercjalizację. Zobaczcie, na czym to polega.
Celem tego projektu jest przeprowadzenie prac badawczo-rozwojowych i ich wdrożenie za pomocą zakupu maszyn, urządzeń, oprogramowania, po to, aby powstał w firmie nowy produkt lub usługa, które będą innowacją na skalę województwa lubelskiego. Konkurs już trwa, a trwać on będzie do 5 kwietnia tego roku.
Projekt jest dedykowany dla sektora MŚP. Mikro, małe, średnie przedsiębiorstwa będą mogły wystartować również w partnerstwie ze sobą, jak również w partnerstwie z jednostką badawczą.
W tym konkursie firmy mogą otrzymać aż 4 miliony złotych dofinansowania. Dofinansowanie w komponencie badawczo-rozwojowym wynosi pomiędzy 80 a 60%, a jeśli chodzi o komponent wdrożeniowy, dofinansowanie wynosi dla mikro i małych przedsiębiorstw 70%, a dla średnich przedsiębiorstw 60%. Komponent wdrożeniowy nie może wynosić więcej niż 50% kosztów kwalifikowanych. Czyli dla przykładu, jeśli cały nasz projekt wynosi 1 000 000 złotych, to prace badawczo-rozwojowe powinny wynosić ponad 500 tysięcy, a wdrożenie powinno wynosić mniej niż 500 tysięcy, tak aby ta proporcja została odpowiednio zachowana.
Skoro mamy technikalia już za sobą, możemy powiedzieć, dla kogo tak naprawdę jest ten projekt. Badania i innowacje jest projektem skierowanym przede wszystkim dla firm, które realnie chcą rozwijać swoje produkty i usługi. Idealnym, modelowym takim klientem, wnioskodawcą w ramach tego projektu oczywiście będą firmy produkcyjne, ale nie tylko. Mamy też doświadczenie, że w ramach tego projektu mogą odnaleźć się również firmy usługowe, jak również firmy informatyczne. Natomiast tam te prace badawczo-rozwojowe bardzo często trudno rozdzielić pomiędzy pracami typowo informatycznymi. Jeżeli kojarzycie ścieżkę SMART, to możecie przyjąć, że badania i innowacje jest taką mini ścieżką SMART dla lubelskich przedsiębiorstw.
W komponencie badawczo-rozwojowym otrzymujemy dofinansowanie na wszystkie kwestie, które są nam niezbędne do tego, aby prace badawczo-rozwojowe zostały zakończone sukcesem. Czyli głównym kosztem dla większości przedsiębiorstw będzie koszt ludzki, czyli personel badawczo-rozwojowy. Ważny jest też koszt urządzeń, maszyn niezbędnych, żeby te prace badawczo-rozwojowe przeprowadzić, czy materiałów, na których będą one przeprowadzone. Jeśli chodzi o komponent wdrożeniowy, no to tutaj jest to, co najwięcej przedsiębiorstw lubi, czyli zakup maszyn, urządzeń, oprogramowania, które pozwalają te prace badawczo-rozwojowe wdrożyć w firmie I zacząć produkować nowy produkt lub prowadzić nową usługę zgodnie z tym, co zostało wykreowane w module badawczym.
Prace badawczo-rozwojowe są bardzo często wykonywane przede wszystkim w firmach produkcyjnych. Jest to tam najbardziej bezpośrednio widoczne i bardzo często niestety firmy produkcyjne nie zdają sobie sprawy z tego, czym te prace badawcze są, albo że oni w ogóle je realnie wykonują i robią. Przykładów prac badawczo-rozwojowych można mnożyć, natomiast odsyłam Was tutaj do filmiku, którym razem z Bartkiem i Adamem opowiadamy o tym, czym właśnie prace badawczo-rozwojowe w przedsiębiorstwach są. Pokrótce jest to ulepszenie naszego produktu, który chcemy wprowadzić albo który mamy już bezpośrednio wprowadzony na rynek i wszystkie rzeczy, które będą działały na rzecz jego ulepszenia, to wszystko tak na dobrą sprawę są prace badawczo-rozwojowe i taki jest cel tego projektu. Ulepszenie naszych produktów, natomiast innowacyjność, tak jak Monika wspominała, powinna być co najmniej na skalę województwa.
Jeśli nie jesteście pewni, czy prowadzicie prace badawczo-rozwojowe, albo nie jesteście pewni, jak je odpowiednio udokumentować, albo potrzebna Wam jest jeszcze osoba, która nakreśli tor tych prac badawczo-rozwojowych, tutaj zachęcamy do współpracy z jednostkami badawczymi lub centrami badawczo-rozwojowymi, gdzie specjaliści pomagają w tym, aby te prace badawczo-rozwojowe były wykonane poprawnie oraz dały realną wartość. I w tym konkursie takie partnerstwa współpracy są też dodatkowo punktowane.
A jeżeli chodzi o dodatkowe punkty, to jak każdy konkurs regionalny, tych punktów zawiera bardzo dużo. Tutaj mamy 22 pozycje, które są dodatkowo punktowane, więc żeby wystartować w ramach tego projektu, w pierwszej kolejności należy te punkty bardzo skrupulatnie przeliczyć i ocenić tym samym swoją szansę pozyskania dofinansowania w ramach tego projektu.
Wiele przedsiębiorstw może zastanawiać się nad tym, co jeśli te prace badawczo-rozwojowe dopiero zacznę formalnie przygotowywać, a konkurs trwa tylko do kwietnia. Tutaj nie zniechęcałabym się, dlatego że jesteśmy dopiero na początku perspektywy unijnej i z tego co wiemy, te konkursy rokrocznie będą powtarzane. Tym samym nawet jeśli nie zdążymy na ten konkurs, ale zaczniemy takie prace badawczo-rozwojowe przygotowywać teraz już, czy samodzielnie, czy z jednostką w sposób skrupulatny i systematyczny, będziemy mogli wystartować w kolejnej edycji tego czy innego konkursu, tak aby te prace kolejno wdrożyć.
Jeżeli uważasz, że ten konkurs jest dla Ciebie interesujący, to przede wszystkim zwróć uwagę na regionalne inteligentne specjalizacje, których opis wrzucamy pod tym filmem. Na szczególną uwagę zasługują dwie regionalne inteligentne specjalizacje. Chodzi przede wszystkim o to, żeby projekt wpisywał się w zieloną gospodarkę oraz w technologie materiałowe, procesy produkcyjne i logistyczne. Są one bardzo wysoko punktowane dodatkowo, ponieważ za jeden z nich można zgarnąć aż 10 punktów, więc należy na nie zwrócić szczególną uwagę.
Zwracamy uwagę też na to, że ten konkurs, w związku z tym, że jest konkursem badawczo-rozwojowym, jest oparty na dotacji warunkowej. Każdorazowo z klientem omawiamy, czym jest ta dotacja oraz jakie ze sobą niesie konsekwencje, dlatego podczas indywidualnych rozmów nie dość, że będziemy liczyć punkty, na ile firma ma szansę otrzymać dane dofinansowanie, tak też będziemy rozstrzygać kwestię dotacji warunkowej.